Z ogromnego, ale wypełnionego do ostatniego miejsca San Siro w Mediolanie witają Państwa Dariusz Szpakowski
i Włodzimierz Szaranowicz. Oczekujemy dzisiaj prawdziwej piłkarskiej uczty.
Bayern Monachium, cała historia, legendy, Franz Beckenbauer, Uli Hoeneß, Gerd Müller, Lothar Matthäus, no mógłbym tak wymieniać tutaj bez końca.
Masz rację, tych gwiazd światowego formatu było pełno. Ja wyjątkowo dobrze wspominam Klinsmanna i tę taką kontrowersyjną postać Olivera Kahna. Ale wydaje mi się, że ten stary Bayern, który trzykrotnie zdobywał Puchary Europy, Beckenbauer, Müller, był lepszy od tego dzisiejszego, który nawet 7-0 w półfinale pokonał w dwumeczu faworyzowaną Barcelonę.
Mario Gotze. Uderzenie w stronę bramki. Uderzenie na bramkę, ale niestety niecelne.
Cała ławka rezerwowych poderwała się z miejsc.
Może być groźnie. Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie. Milan. Wspomnijmy ten okres chwalebny, kiedy grała trójka Holendrów.
Tak, wiele tytułów i fantastyczna trójka. Rijkaard, Gullit, Van Basten. Chociaż wydaje mi się, że później te czasy Carlo Ancelottiego były równie dobre.
Spójrzmy, dośrodkowanie. Czy to wykorzysta? No strzela! Piękna interwencja. Ale jest pewnym punktem drużyny. Kolejny raz broni. Złapał piłkę. Mexes. Wyszedł z bramki. Świetna decyzja.
To jest zawsze ryzyko, ale tym razem się opłaciło.
No i Lam. Dobre przejęcie podania w środku pola. Abate. Rozciągnięcie gry. Atak skrzydłem. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Ależ walka o piłkę. Lewandowski. Mario Gotze. Akcja skrzydłem, dobre podanie.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Przy piłce Xabi Alonso. No i Lam. Podaje z powrotem. Przy piłce Robben, blisko pole karne, może strzelać. Rafinha. Dobre podanie. Uderzenie. I sędzia przyznaje rzut rożny dla Bayernu. Ładna obrona po rzucie rożnym. Menez. Szansa! Świetnie zblokował. Ignacio Abate. Czy to wykorzysta? Strzela! Ależ piękna bramka! Piękna bramka zdobyta przez obrońcę.
Ma chłopak talent, ale też pozwalają mu grać ofensywnie.
Mario Gotze. A teraz Xabi Alonso. Ma wsparcie partnerów. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Mexes. Ładnie piętą dograł. Ale wspaniale grają piłką. Czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału? I mamy gola, proszę państwa. No pięknie oszukał teraz bramkarza. Znakomity strzał, całkowicie go zmylił.
Uderzył dokładnie tak, jak chciał i bramkarz nie miał żadnych szans. Znalazł się tak blisko bramki, że musiał umieścić piłkę w siatce.
Przyjął i odgrywa z powrotem. Thiago. Teraz Lam. Rafinha. Lam. Będzie można zagrać na lewą stronę. To podanie przejęte przez obronę. De Jong. Menez.
Faul, gwizdek sędziego. Jaka będzie kara? No proszę, przesunął się wyraźnie mur, a sędzia w ogóle nie reaguje. Ostrzeżenie myślę, że będzie skutkowało. Mario Gotze. Xabi Alonso. Philipp Lahm teraz. Menez. Nie dał rady obrońca. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Thiago. A teraz Xabi Alonso. A teraz Robben.
Ci saranno 2 minuti di recupero.
Centra w pole karne. Będzie niebezpieczny. Gotze! Aj, jaka szkoda! Nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie.
Thiago. A teraz Xabi Alonso. Sędzia pokazuje, że faulował piłkarz Bayernu Monachium. Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką. Abate. Za nami pierwsze 45 zaskakujących minut. Zaczynamy drugie 45 minut i zastanawiam się, czy Milan dotrwa do końca z korzystnym rezultatem.
Non servono a niente senza la passione.
Ma do kogo zagrać.
Vivi lo sport con passione.
No ładnie wyłuskali teraz piłkę na skrzydle. Co z tego wyniknie?
Cambio, entra in campo con il numero 31.
Oddaje strzał. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Philipp Lahm teraz. Robert Lewandowski. Lahm. A teraz przy piłce Schweinsteiger. Thiago. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Menez. Czy to wykorzysta? No i piłka dalej w grze po tej interwencji.
Thiago. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Pięknie piętą, dokładnie do kolegi. Ładna seria podań, brawo. To będzie rzut wolny dla Bayernu. Baten. Thiago. Lewandowski. A teraz Schweinsteiger. Gotze. No i piłka wyszła poza pole gry.
Il gioco è fermo per una sostituzione.
Musiał go zmienić. Ten gracz ma już na koncie jedną żółtą kartkę. Gra agresywnie. Ryzyko było zbyt daleko idące. Nigel de Jong. Ten zawodnik gra ostatnio znacznie poniżej oczekiwań. Rami. Ignacio Abate. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Robben i zacznie Bayern Monachium od wrzutu z autu.
C'è una sostituzione.
A teraz przy piłce Schweinsteiger. Spójrzmy. Rzut wolny dla Bayernu Monachium. Schweinsteiger. Czy to wykorzysta? Szansa! Obok bramki. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Nie jest osamotniony w tej akcji. Z prawej strony pokazuje się kolega. Ricardo Montolivo. Lam. Wymieniają piłkę między sobą. Robert Lewandowski. Dobre odebranie piłki bez faulu. Spójrzmy, dośrodkowanie. No i przejęcie dośrodkowania przez obronę.
Schweinsteiger. No i Lahm. Ribery. Rafinha. Menez. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Uderza! Słuszna decyzja, świetnie wyszedł do piłki i zapobiegł niebezpiecznej sytuacji. Wybija, ale piłka wciąż w polu. No i Lahm. O, wysoko zagrana piłka do El Shaarawy'ego. Lewandowski. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Dobrze zablokował przy linii bocznej. Teraz Lahm. Rafinha. Dośrodkowuje. Ribery nie bierze poza bramkę.
Przestrzelił, a podanie było przecież fantastyczne.
Rami. Czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału? Rafinha. Montolivo.
Il recupero sarà di 3 minuti.
Jest okazja. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Milan rozegra stały fragment gry. Rzut rożny. Dobra okazja. Broni, ale piłka w grze.
Ach, słupek! Koniec meczu, nie zobaczymy już więcej bramek. Ostateczny wynik 2-0. Zwycięstwo w meczu towarzyskim na pewno daje pewien komfort psychiczny.